Siema. Dzisiejszego vloga zaczynamy od mojego wieczoru. <laughs> Przyszedłem do baru, tego baru z happy menu, ale dzisiaj na spokojnie. Popatrzcie, jaki tu jest zajebisty klimat. Ej, dwie dziewczyny z Japonii koło mnie jedzą pizzę. <laughs> One chyba jeszcze nie wiedzą, co im się stanie. Jak dla mnie to było mocne. A one nie wyglądają, żeby jadły kiedyś wcześniej. <laughs> O, for me, thank you. Do you have Wi-Fi? To jest mój zestawik na dzisiaj. Mango sticky rice, shake i wyluzówka. Z drugiej strony też dobra impreza. O, patrzcie, jak Ladyboy wymiata. Bardzo fajnie spędziłem wieczór. Teraz idę się wyspać dobrze i od jutra... Jo, znaczy nie od jutra. Jutro. Jutro się będzie działo trochę. Mam nadzieję, że będzie tak... O, ale zaczęli grać. W sumie dopiero 12. <laughs> Nie wiem. Idę spać. Ale lampka się zapaliła. Bo nagle tak walnęli. Ach, dobra, trudno. Do jutra. Siema wszystkim. Zaczynamy dzień z tym pięknym widokiem. Dobra, siłownia skończona, wycieczka kupiona na dzisiaj i będzie impreza. Trening zaliczony, także można teraz iść imprezować. <laughs> Będzie wesoło. Oczywiście po siłowni bardzo zdrowo, wiadomo. <laughs> Wiadomo, miałem taką ochotę. Pychota. Dojechaliśmy nad rzekę, dzisiaj dużą ekipą. Są trzy w sumie takie tuktuki, czyli będzie nas ponad 30 osób. Będzie impreza. Dzisiaj to na maksa, będzie fajnie. Zaczynamy. No i tam już jest impreza w pełni. O kurde, ale się zaczęły fale. Piotr, nie zmocz telefonu. Tutaj wszyscy dopływają. Dużo nie nagram z muzyką, bo leci mnie złapie zaraz, a tu już impreza.
Patrzcie, co tu się dzieje. A jeszcze jeden bus ma dojechać. Myślałem, że będzie 30 osób, a już widać, że będzie dużo więcej. Piękna impreza. My YouTube! Jest pierwsza ofiara imprezy. Piękna impreza, naprawdę piękna. Lecimy dalej, do następnego baru. Jest przeklimat. Już jestem lekko pijany. Zdrówko.
Jakie tu są jaja? <laughs> Wszyscy się tak dobrze bawią. <laughs> Jazda. I tak sobie płyniemy, melanż jest dobry. <laughs> Nie no, dzisiaj jest super. Polecam wszystkim. <laughs> Ostatnio byłem o 9 rano, była tragedia, dlatego powiedziałem, że muszę to powtórzyć. I dzisiaj jest tak fajnie. Nie wiem, czy jutro nie pojadę jeszcze raz. <laughs> Bo jest naprawdę petarda. Byliśmy w pierwszym barze, impreza, płyniemy do drugiego, później do trzeciego, później jeszcze idziemy wszyscy do tego Milan, pizzernia, tam gdzie byłem wczoraj. Mistrzostwo świata. Dopływamy do kolejnego baru. <laughs> A tutaj już dobra impreza. Piękne to jest. <laughs> Say hello! Hey! In the fucking video! <laughs> Czas na jedzenie i patrzcie, co podają. Typowo angielskie. Frytki, kurczak i bułka i warzywa. I to wszystko jest wpakowane do jednego, znaczy do bułki wszystko. Konkretnie. Ale jest naprawdę zajebista impreza. No tak mi się podoba. Nie wiem, czy to nie jest jedna z lepszych moja w Azji. Naprawdę. Wszyscy się tak dobrze bawią. Jedna dziewczyna jest totalnie pijana, wypadła z opony, zachłysnęła się wodą. W tamtym roku w sumie 26 osób tutaj utonęło. I po tym, co dzisiaj widziałem, to w sumie wcale się nie dziwię, szczerze mówiąc. Ale zajebiście. Super mnie tu przyjęli. Jestem jedyny z Polski, reszta to Anglicy praktycznie i jeszcze coś innego, ale świetnie jest. Zaczynamy kolejną trasę! Yeah! What? Careful!
That's yours, mate.
Yeah, I know! Wait! Wait! <laughs> Lecimy dalej! Pięknie!
Nie no, jest tak fajnie, że nie wiem, czy jutro nie płynąć jeszcze raz. <laughs> Jest idealnie. <laughs> Hello! <laughs> Tak dobrze to się dawno nie bawiłem. Normalnie idealna impreza. Jeszcze jeden bar, a później idziemy wszyscy do Milan Bar, tam gdzie jest Happy Menu. <laughs> W ogóle będzie już pięknie. A, tutaj to naprawdę mam wakacje. I to takie wakacje, imprezowe wakacje. Ale jeszcze tylko 2 dni. Ale wykorzystam je na maksa. <laughs> Będzie ciekawie. Płynę teraz z samymi Izraelczykami. Śpiewają cały czas coś. Ja palę frana. <laughs> Ale jest super. Są tacy fajni. Pomieszany w sumie Izrael i Anglia. I ja jeden Polak. <laughs> Ale bardzo się wpasowałem. Ten gościu z tyłu, Peter, jest przegościu. <laughs> Wesoły na maksa. Okej, dopływamy do następnego baru. Tutaj będzie wesoło. I to już ostatni. W sumie nie ostatni, bo później idziemy do Milan Bar. Znaczy Milan Pizzernia, czy restaurant. Będzie super. <laughs> Jesteśmy w ostatnim miejscu, przedostatnim, bo ostatni będzie Milan Pizza. Tam z happy menu.
Okay guys, bring your tubes up the top. Last stop tubing for tuk-tuks in 2 hours.
Piękna impreza.
Tubes up the flat part for the toilet surfer. Last stop tubing.
Alright guys, at your own fucking risk. How low can you go?
Dobra, impreza się kończy. Jedziemy teraz wszyscy jeszcze do Milano Pizza, czyli do tej restauracji, co jest dostępne wszystko. <laughs> No i co tam będzie? Zobaczycie. <laughs> Super impreza. Każdemu polecam. Kto będzie w Vang Vieng, jedźcie na tubing o 12, nie wcześniej, <laughs> bo byłem wcześniej, było słabo. Teraz jest naprawdę super. Tak się pobawiłem, tacy super ludzie. Zapamiętam tą imprezę na pewno bardzo długo. No i kończy się impreza. Wszyscy zawijają się do busów i odwożą nas do miasta. Ale tam jeszcze idziemy do Milano Pizza i będzie dalsza impreza. Piękny dzień. Naprawdę mega dobrze. <laughs> Peter! <laughs> Mega dobrze się bawiłem.